W karnawałowym nastroju bawili się maturzyści na balu studniówkowym w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Łomży. Wieczór rozpoczęła prezentacja par tanecznych, uczniów liceum o profilu policyjnym i psychopedagogicznym oraz technikum żywienia i usług gastronomicznych. Część oficjalną maturzyści Monika Śleszyńska i Adam Szymański rozpoczęli od podziękowań pedagogom, dyrekcji szkoły oraz rodzicom.
Jest nam niezmiernie miło w imieniu klas maturalnych Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 4 w Łomży powitać Was w piękny zimowy wieczór w tej wspaniałej sali na naszym balu studniówkowym. Mamy nadzieję, że będzie to niezwykły bal. Bal, który uświadomi nam, że już wkrótce przekroczymy symboliczny próg dojrzałości. Pragniemy odnaleźć tam właściwe miejsce. Niebywałość tego wieczoru sprawia, że wszyscy czujemy się wzruszeni. Każdy z nas pamięta moment, w którym po raz pierwszy przekroczył szkolne mury.
W imieniu maturzystów pragniemy gorąco przywitać dyrekcję szkoły, wychowawców i nauczycieli, nasze koleżanki i kolegów, osoby im towarzyszące oraz rodziców. To dzięki nim nasze dzisiejsze spotkanie stało się faktem.
Studniówkowe bale zawsze są źródłem wspomnień i refleksji.
Dzisiejsza studniówka jest zapowiedzią, że kolejny rocznik w historii naszego zespołu zbliża się do finału, którym jest ukończenie szkoły i zdanie egzaminów zewnętrznych. Matura i egzaminy zawodowe sygnalizują koniec pewnego etapu w ich życiu. Są również przepustką w dorosłość. Od ich wyniku będzie zależał wybór dalszej drogi kształcenia, jak również podjęcie odpowiedniej pracy.
Życzę, abyście osiągnęli sukces zarówno na tym etapie życia, jak również w dalszych jego kolejach. Życzę mądrych wyborów, odporności w pokonywaniu stresu i zdrowia, aby wszystkiemu podołać. Możecie być pewni, że uważnie będziemy śledzić wasze losy, a porażki i sukcesy, które odniesiecie, będą również naszymi.
Studniówka rozpoczyna ostatni etap przygotowań do matury.
Są takie noce od innych łaskawsze. To prawda, ta noc jest jedyna w swoim rodzaju i niepowtarzalna. Na ogół zdarza się tylko raz. Niepowtarzalna też powinna być oprawa tej nocy i taką oprawę zapewnili nam maturzyści Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 4 imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Łomży. Ta sceneria sali, tej auli, czy sali, którą udekorowali przypominającej kasyno, świadczy o ich inwencji twórczej, no i o dużym zaangażowaniu, żeby przygotować niepowtarzalną oprawę swojej studniówki. Doceniam tę inwencję i ich zaangażowanie. Chciałam podkreślić, że przez te lata wspólnej pracy oni angażowali się również w przygotowanie różnych uroczystości szkolnych, a to czy rocznicowych, patriotycznych, czy też uroczystości związanych z 50-leciem istnienia naszej szkoły. Czego chciałabym im życzyć w tę dzisiejszą noc? Przede wszystkim wspaniałej zabawy i żeby magia tego wieczoru dostarczyła im niezapomnianych wrażeń i wspomnień w późniejszym życiu. Jeśli chodzi o to, co chciałabym jako przesłanie, jako wychowawczyni, to przede wszystkim chciałabym, żeby w swoim życiu posiedli umiejętność dokonywania właściwych wyborów i tylko takich dokonywali.
Bal studniówkowy to także ogromne przeżycie dla rodziców.
Pragnę serdecznie podziękować dyrekcji szkoły, wychowawcom i nauczycielom za lata, które upłynęły na kształtowaniu tych młodych ludzi. Za wysiłek włożony w ich edukację, poświęcony czas, cierpliwość i wyrozumiałość. Jednocześnie składam z głębi serca płynące życzenia wszelkiej pomyślności, kolejnych owocnych lat pracy, sukcesów w życiu zawodowym i prywatnym. Każdy koniec to początek czegoś nowego. Nauka naszych dzieci w tej szkole powoli dobiega końca. Za około 100 dni przystąpią do egzaminu dojrzałości. Dzisiejszego wieczoru czeka ich jednak wyjątkowy bal. Bal studniówkowy.
Na dalszy plan zeszły klasówki, powtórki, zaliczenia. Tego wieczoru najważniejsza była zabawa.
Też niebawem jest matura, tak? To jest taki ostatni nasz bal.
W takim gronie, z nauczycielami. Po prostu liczymy na to, że będzie to udana, świetna zabawa. Dziękujemy również wszystkim za to, że przybyliście nam tutaj, pomogliście w jakiś tam sposób. Po prostu dziękujemy.
Maturzyści nie opuścili jeszcze szkoły, a już wiedzą, że będą wspominać najlepsze chwile.
Praktyki to na pewno, uczestniczenie w kuchni, po prostu pomoc kucharkom, kelnerstwo. Przez 2 tygodnie byliśmy w Portugalii. Było bardzo fajnie, nauczyliśmy się wielu rzeczy
I miło wspominamy ten czas.
i miło wspominamy ten wyjazd.
Studniówkowy bal rozpoczął polonez. Jeszcze chwila i wszyscy ruszyli do tańca.